Do jedenastego września trwa rekrutacja na bezpłatne studia bibliotekarskie, których organizatorem jest Biblioteka Narodowa we współpracy z U K S W. Na zajęciach z przepisów katalogowania i języków informacyjno-wyszukiwawczych poznają Państwo nie tylko zasady katalogowania wszystkich typów zbiorów, ale również nauczą się Państwo, w jaki sposób należy korzystać z katalogów i wyszukiwarek bibliotecznych, jak pobierać dane, jak je właściwie interpretować, jak korzystać z dostępnych informacji bibliograficznych. Wszystko to będzie możliwe dzięki znajomości zasad katalogowania, ponieważ mając wiedzę w tym zakresie, każdy z Państwa będzie w stanie ocenić, czy odnaleziona informacja jest adekwatna do użycia. Wspólnie nauczymy się katalogowania wszystkich typów zbiorów pod względem formalnym i przedmiotowym. Na zajęciach zostanie Państwu przedstawiona jasna i klarowna informacja, jak należy katalogować zbiory. Teoria będzie stanowić dodatek do podstawowego elementu zajęć, czyli praktycznej umiejętności katalogowania, której będziemy wspólnie się uczyć.